Że price action altcoinów w tym cyklu to jest jakiś żart, no to już wiemy, tak? Miało być inaczej, miało być pięknie, ale sprawdzę dzisiaj dla Was, oprócz tego, co sami widzicie i tego, że altcoiny gryzą glebę, jak to wygląda fundamentalnie, co potencjalnie może wpłynąć na to, że alt season wbrew temu, co większość osób uważa, jednak będzie i co zrobić możemy my, ja czy ty, żeby się odpowiednio na to przygotować w chwili, gdy każdy radzi, żeby być w Bitcoinie lub totalnie w stablecoinach i bitcoinie, lub nawet się wyprzedawać z rynku, ale żeby właśnie wbrew temu, co niektórzy mówią lub wbrew tym radom, jakie dają, móc mieć ekspozycję na altcoiny, nie zwiększając przy tym ryzyka, co jest dla nas kluczowe, inwestując właśnie w te alty. Po prostu sprawdźmy, jak to zrobić poprawnie w odpowiednim czasie, a jeżeli już masz altcoiny, a zakładam, że tak jest i nie chcesz teraz nagle ich kupować, tylko po prostu już z nimi zostałeś, to również dzisiaj będzie sporo dla ciebie. Jeżeli takie filmy się podobają, chociaż może atmosfera na rynku nie sprzyja do końca, to subskrybuj kanał, zostaw kciuk w górę i przypominam, że zostało ostatnie 20-24 godziny lub dosłownie 22 miejsca na mentoringu, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to prawdopodobnie albo czas, albo liczba miejsc pierwsza się skończy w ciągu najbliższych tych 20 godzin lub szybciej. Zapraszam Was serdecznie, link w opisie, kod rabatowy na ekranie, na stronie macie wszystko, za chwilę zamykam nabór i pewnie do czwartego kwartału lub do przyszłego roku opcji ponownego dołączenia nie będzie, macie raty 0, macie, słuchajcie, również tutaj 7 dni na zwrot, więc jeżeli się nie spodoba, przypominam, że nic nie tracicie, możecie sobie przetestować i oddaję wam pieniądze bez pytania. Ale też pewnie pamiętacie ten ostatni materiał, gdzie mówiłem o tym, dlaczego alt seasonu totalnie może nie być, tak? Co może wpłynąć na to, że alty w ogóle w tym cyklu już nie urosną. To był mocny, konkretny film naszpikowany informacjami. Jest on na moim kanale jako przedostatni chyba w prawym górnym rogu, również go przypnę. To jest, można powiedzieć, pierwsza część tej takiej, może nie trylogii, bo trzech nie będzie, no ale po prostu dwóch materiałów, które wspólnie wyprodukowałem właśnie na poczet takiej totalnej analizy, żeby rozbić to na 2 tygodnie. Dlatego jeżeli nie widzieliście, nadróbcie później, a jeżeli ktoś nie widział, to nie ma sprawy, ten jest również odłączony w pewien sposób i można go oglądać niezależnie, czyli zostańcie na pokładzie. Więc sentyment wśród altcoiniarzy, no aktualnie wpisuje się, można rzec, w ten wykres Wall Street Cheat Sheet, gdzie no nieraz omawiałem to też na łamach tego kanału, wiadomo, że można sobie to przypisywać do wielu, wielu różnych wykresów i momentów na rynku. Z tą różnicą, że w przypadku altów to się nie kończy, tak? To trwa w nieskończoność ostatnio. Można sobie dopisać jakieś kolejne tutaj, no, patologiczne sytuacje. Po prostu jest depresja głębsza, jakieś tam, wiecie, już rekt, takie altcoinowe różnego rodzaju nazewnictwo. No i altcoiny robią kolejne niższe dołki, stale się osłabiają względem Bitcoina, a ci, którzy naiwnie trochę wierzyli, że już było wystarczająco źle, że 50% spadku względem Bitcoina to jest tyle, na pewno zostali brutalnie sprowadzeni na ziemię tym kolejnym zjazdem, potem jeszcze jednym i jeszcze jednym. Jeżeli chodzi o moje portfolio altcoinowe, to no wiecie, jak wygląda i na Telegramie, i na YouTubie aktualizuję regularnie, ale na szczęście w chwili obecnej to tam jest 11 czy 12% całego portfela, Więc po tych spadkach nie wygląda to tak źle, szczególnie że Bitcoin to już prawie połowa portfela, a Ether niestety wygląda, jak wygląda. No przy entry na poziomie 1700 dolarów nie ma tragedii, ale jednak wiadomo, że chciało się dużo więcej, no i można było kupować w teorii tego bitka i zarobiłoby się, jeżeli chodzi o cały portfel, więcej, ale nikt nie odbierze mi tego i również wam, kto jest ze mną na kanale od dłuższego czasu, co działo się między wrześniem zeszłego roku a grudniem, kiedy to 3-4-krotnie przebiliśmy zwrot w Bitcoina w tamtym okresie i sprzedaliśmy te coiny na poczet odkupienia ich ponownie od lutego do kwietnia, więc to, że teraz niektóre alty są na minusie u mnie, okej, ale to, za co je kupiłem i za jakie zyski wygenerowane kupiłem te altcoiny z przełomu pierwszego i drugiego kwartału i z tego DCA, to jest już inna para kaloszy i należy to mieć na uwadze. Ale pytanie z tymi altami, z tą deprechą, kiedy to się no, do cholery skończy, tak? Kiedy będziemy mogli rzeczywiście w końcu coś na tym rynku kryptowalut zarobić, jeżeli chodzi o alty na spocie, bez jakichś większych dźwigni. No, po pierwsze, pokażę wam trochę dzisiaj, co się za kulisami branży altcoinów gotuje, co się dzieje, co warto wiedzieć. No bo już niedługo rynek kryptowalutowych ETF-ów, co warto zaznaczyć, może się powiększyć i to właśnie o alty, bo tutaj się przepowiada i sporzy analitycy tego rynku zakładają, że no, wręcz są niemal pewni, że ETF-y na topowe alty będą zatwierdzone do obrotu jeszcze w tym roku, co mogłoby się fajnie nałożyć z obniżką stóp procentowych i paroma innymi czynnikami, zakończeniem jakichś zbrojeń, działań wojennych i tak dalej, żeby te alty odzyskały blask. Również opóźniony wykres M2 czy inne mogą w tym pomóc. No tutaj dwaj panowie, właśnie Balchunas i Seyffart, oni dają 95% szans na to, że Solana, ETF, XRP oraz Litecoin będą do końca roku i 90% na Dogecoina, Cardano, Polkę, Hedera oraz Avalanche. A jeżeli SEC, no zobaczcie, da zielone światło tym funduszom, to będzie to przełomowy moment dla Wall Street, bo do tej pory zatwierdzono tylko spotowe ETF-y na Bitcoinie i na Ethereum, a wprowadzenie ETF-ów na inne krypto no znacząco by zwiększyło dostępność altcoinów dla inwestorów i detalicznych, i dla instytucji, co mogłoby sprawić, że Bitcoina sprzedawanego bezpośrednio sobie tutaj przemianują, bym rzekł, na poszczególne z altcoinów. I nie można na pewno dyskutować też z tym, że zwiększy się dostępność altów, no bo właśnie jednym z tych głównych argumentów przeciwko dalszym wzrostom było to, że ETF-owcy, tak sobie to powiem kolokwialnie, nie mogli sprzedać bitka na poczet altów, teraz będzie to możliwe i być może te konkretne altcoiny zyskają najwięcej, przynajmniej jeżeli chodzi o kapitał spływający do nas z ETF-ów. I w ostatnich tygodniach, to też warto według mnie przegadać, no czuć, że powoli coś się zmienia, jeżeli chodzi o postrzeganie altcoinów przez inwestorów i to szczególnie przez instytucje. Widać to głównie po tabeli ETF-ów na Ethereum, gdzie wiadomo, nie jest to w pełni wymierne, bo to największy altcoin. Mamy tu regularne napływy teraz, od wielu, wielu dni praktycznie żaden minus nie był w żaden dzień. No, są skromniejsze to napływy niż te wykręcane przez Bitcoina, ale były też poszczególne dni, kiedy Ethereum miało większe tutaj napływy kapitału niż sam Bitek, więc też fajna anomalia, która na pewno jest pozytywna dla Ethera. No mamy regularny napływ gotówki, solidną siłę zakupową, a czerwiec póki co, zamykając go już, jest naprawdę dobrym miesiącem dla Ethereum i ETF-ów.
gdzie notujemy napływy po kilkadziesiąt milionów dolarów dziennie. Jeżeli sam Ether może nie wzrósł na wartości diametralnie i spadł ostatnio, to i tak mówię dobrym, bo się trzyma. Trzyma się tych wartości, od których potem będzie mógł odbijać, tak? Pomimo tego, że niektóre alty dalej zaliczają kolejne dołki względem właśnie Bitcoina. No i w tym filmie skupię się na Etherze, no bo to jest największy altcoin, coś, co ma najwięcej różnego rodzaju metryk, danych on-chainowych i wszelakich innych, które można przypisać do analizy. No jakby nie patrzeć, to też przez to, że jest Ethereum rozczarowaniem tego cyklu, nie doświadczyliśmy jeszcze Banana Zone na szerszym takim rynku altów, na otwartych wodach. Mimo tego, że do tej pory altcoiny nie dowoziły, to ja nadal pozostaję na niektóre z nich byczy, ale głównie przez zmianę sentymentu wokół Ethereum, która potencjalnie się powoli dzieje. Jednak, tak jak powiedziałem, warto podkreślić, na niektóre z altcoinów pozostaje byczy i trochę Wam dzisiaj opowiem też o tym, jak je dobieram, dlaczego akurat te i co je różni od innych. Ale dobra, o ETF-ach trochę wiecie, ale firmy nie tylko kupują Ethera w formie ETF-ów, kupują też on-chainowo i przechowują na swoich cold walletach. Coraz częściej się mówi o tym, że altcoiny powoli stają się częścią rezerw dużych, średnich i małych firm. Zaczynając od lidera rynku, czyli Ethereum, to powstała nawet specjalna strona internetowa, na której możecie śledzić, jakie firmy posiadają Ethera w swoich rezerwach, ile tokenów znajduje się na bilansach tych spółek oraz jaka jest kapitalizacja ich rezerw. No i około 1,2 miliona sztuk Etherów, tyle znajduje się na bilansach firm, funduszy i organizacji non-profit. Wśród posiadaczy są zarówno podmioty związane z krypto, jak Coinbase, Fundacja Ethereum Lido, ale też inne mniejsze, aktywne podmioty rozwijające tutaj infrastrukturę. Są też podmioty tradycyjne, widzimy na przykład bilans rządu Stanów Zjednoczonych, bilans poszczególnych stanów USA czy firm notowanych na Nasdaq, jak SharpLink Gaming. I to pokazuje jasno, myślę sobie głośno, że Ether staje się powolutku takim cyfrowym aktywem strategicznym, podobnie jak kiedyś złoto czy dolar, tylko tym razem w wersji zdecentralizowanej. Przez niektórych jest nazywane cyfrową ropą. Wiem, że może to jest wyniosłe w momencie, gdy Ether nie wisi na ATH, ale takie mam wrażenie. A co do samego tego SharpLink Gaming, no to firma stara się o miano MicroStrategy dla Ethereum. Jest to firma z Minnesoty, no notowana na Nasdaqu pod symbolem, pod tickerem SBT. No i obecnie firma posiada łącznie prawie 190 tysięcy tokenów, co czyni ją drugim największym korporacyjnym posiadaczem Ethera zaraz po Ethereum Foundation. I tutaj chcę się na chwilę zatrzymać, bo spójrzcie, co się stało z wyceną tej spółki po tym, jak ogłosili utworzenie rezerwy strategicznej. W kilka dni spompowała 4,5 tysiąca procent. Ciekawe, czy w następnych miesiącach kolejne firmy pójdą śladem tego SharpLink Gaming i również zaimplementują tę strategię, co być może spompuje ich wycenę na giełdzie. Obecnie obserwowaliśmy taki trend na Bitcoinie, na przykład MicroStrategy, Metaplanet czy 21, tak? No więc tutaj niewykluczone, że w strategicznych rezerwach po Bitcoinie przyjdzie czas na strategiczne rezerwy w Ethereum, bo to jeszcze nie jest aż tak oklepany temat, nie? I tak się składa, że dostaliśmy newsa, że pewna firma zacznie się skupiać na stakingu Ethereum zamiast na miningu Bitcoina i chociaż w przeszłości wydawało się to nieprawdopodobne, to dziś rzeczywiście zmieniają swoją długoterminową strategię, porzucając górnictwo i przenosząc się na staking, bo Bit Digital to jest kolejna spółka notowana na Nasdaqu o kapitalizacji rynkowej wynoszącej około pół miliarda dolarów. No i co właśnie ważne w tej mojej wypowiedzi, to to, że oni ostatnio ogłosili, Że rezygnują po prostu z strategii wydobycia bitcoina, by w pełni skoncentrować się na stakingu Ethereum oraz strategii właśnie opartej na tej altcoinie. Firma tutaj rozpoczęła budowę infrastruktury do stakingu i akumuluje Ethereum już od 2022 roku, systematycznie zwiększa swoje zasoby, a na dzień 31 marca 2025 roku Bit Digital posiada 24 tysiące Ethereum oraz ponad 400 sztuk bitcoina. Spółka też zapowiedziała, że planuje z czasem zamienić wszystkie posiadane bitcoiny na Ethereum, aby jeszcze mocniej tutaj skupić się na drugim co do wielkości właśnie aktywie cyfrowym, jakim ono jest. No i też na grafice widzimy, że przez kwartał właśnie nadal kupowali. Mają już ponad 3000 więcej Etherów na swoim koncie, więc sporo. No i co? No myślę, że się pozycjonują oni pod zmianę trendu. W końcu Ether praktycznie jest na cyklicznym dołku względem Bitcoina i czas pokaże, czy to będzie jedna z lepszych decyzji inwestycyjnych w wykonaniu spółki publicznej. Lokalnie to jeszcze nie jest odbierane pozytywnie, tak jak na przykład SharpLink Gaming, bo patrzę na cenę akcji, sobie zobaczcie tutaj, no to mieliśmy spadki ostatnio, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało za kilka miesięcy. No i też nie ma co się oszukiwać, że jest to jakaś mocna firma. Wygląda na to, że po prostu chcieli spompować swoje akcje, no bo właśnie, wiecie, news, Ether, akumulacja, chcieli na tym po prostu skorzystać pewnie. To może być ich główny plan na odżycie, no bo zobaczcie, ile spadli wcześniej, od 2021 roku, o 94%, czyli mocniej niż Bitcoin w trakcie bessy, mocniej niż Ethereum, więc zobaczymy, czy największy altcoin im pomoże, wątpię. W 2022 roku też wiecie, ta transformacja, ten merge, czyli przejście z Proof of Work na Proof of Stake otworzyła możliwości generowania pasywnego dochodu przez staking. Dla firm takich jak Bit Digital, staking, który oferuje od 4 do 6,5% rocznie, no stał się na pewno atrakcyjną alternatywą na generowanie zysków wobec kosztownego i coraz mniej rentownego wydobycia bitcoina. No i gdy mówimy o stakingu, to nie sposób nie wspomnieć o ostatniej aktualizacji na Ethereum, czyli Pectra, która jest prawdziwym game changerem dla instytucji. Mówiłem już o tym chyba w dwóch filmach w maju, ale warto o tym wspomnieć jeszcze raz. No i ta Pectra w skrócie, tam wiecie, obniża koszty, pomaga w skalowaniu, nie muszą użytkownicy mieć zaplecza, tylko mogą robić swoje, ale ta kluczowa kwestia dla instytucji to to, że ponad 2000 Ethereum na walidatora można teraz sobie stakeować, a nie tylko 32 sztuki na wallecie, nie? Więc kluczowa zmiana dla większych wolumenów, dla większych właśnie kwot, dla większych graczy. Więc do tej pory no brakuje nam cały czas większych, takich dużych napływów na ETF-ach, na Etherze, no ale jakieś tam zainteresowanie jest i dlatego widzimy powolną zmianę sentymentu wokół Ethera, większe zainteresowanie ze strony spółek z rynku tradycyjnego, bo być może to jest początek frontrunningu, czyli takiego wyprzedzania faktów, akceptacji stakingu na ETF-ach na ETH, które sprawi, że napływy wzrosną znacznie. Jeszcze dwie rzeczy chcę poruszyć teraz, o czym wam mówiłem wcześniej, które wam obiecałem. Po pierwsze, dlaczego mówię o Ethereum w kontekście altcoinów wszystkich, w kontekście alt-seasonu, w kontekście tego, co się może wydarzyć? No dlatego, że jak dobrze wiecie, nieraz te piramidki, wszystko inne było widoczne. Bez mocnego Ethera nie ma alt-seasonu, więc zacznijmy od fundamentów, od podstaw, żeby w ogóle wiedzieć, co w trawie piszczy. A dwa, to jakie altcoiny konkretnie ja mam? No macie to aktualizowane, ale powtórzę raz jeszcze. Między innymi właśnie Dogecoina i Pepe, co ostatnio okazało się średnim wyborem. Liczyłem na to, że rynek trochę odbije wraz z Ethereum. Nie sprzedawałem tych pozycji.
Bitcoin Cash po $500 aktualnie, świetna pozycja na kilkudziesięcioprocentowym plusie. No i również Kaja, która też jest na paru dziesięcioprocentowym plusie, wzrosła dwukrotnie w ciągu ostatnich kilku tygodni. Pozycja z 90 na 60, awans była na 50 którejś, więc no zdecydowanie mogę powiedzieć, że i Bitcoin Cash, który wyprzedził ostatnio Linka, i do tego nawet Sui jest na 12 pozycji teraz, zbliża się do top 10 i również Kaja, to dwa tam z 6, 7 altcoinów, które mam na spocie, czy nie mam wielu pozycji, nie było tak, że o, na chybił trafił, potem o którymś powiem w filmie, że akurat się udało, że wyprzedził. No nie, dwie z 6, 7 pozycji poszły wyżej znacznie niż średnia lub spadły mniej, więc uważam, że to jest dobry pik i udało się wybrać projekty, które poradziły sobie lepiej. No zobaczcie, reszta, jakiś Render, czy nie wiem, inne projekty, które sobie tak na tapet wrzucicie od razu, no to tutaj mają ogromne, dramatyczne spadki. TIE, jak ktoś to akumulował i trzymał, to również, no to $1.50 teraz to było po 20 na all time high, a taka Kaja na przykład radzi sobie dużo lepiej, nie, niż te projekty, więc uważam, że nie jest źle. I ja tak kontynuując trochę tę myśl, to trzymam teraz projekty, trzymam pozycje, które zdecydowanie pomagają mi fundamentalnie wytrwać wraz z tym pomysłem, bo widzę po prostu, że od zaplecza wygląda ok, że projekty się gdzieś tam rozwijają, że jest społeczność, że jest trend podłapany, czyli na przykład, wiecie, Kaja, azjatycki Telegram powiedzmy, azjatycki odpowiednik Trona, no jakaś świeżość, powiew świeżości, Azjaci cały czas też Zachód, Europę, wszystko po prostu chcą gonić, więc to również myślę, że może być cały czas świeże i być pchane. Bitcoin Cash, najbliższa alternatywa do po prostu Bitcoina. Altcoin bardziej pożądany niż Ethereum w chwili obecnej, bo po prostu jest czymś najbardziej zbliżonym do Bitka, ale jest altem, tak? Więc to na chłopski rozum ludziom się po prostu też podoba jako trend, jako tendencja do dalszych wzrostów. Ja tych pozycji na razie nie sprzedaję, sprzedałem 50% longa na Bitcoin Cash, macie na ekranie właśnie wrzucone. Jak ktoś to ominął, to Telegram w opisie. To jest grupka największa w Polsce notabene o krypto, gdzie na bieżąco dzielę się moimi zagraniami, moimi przemyśleniami, tym co aktualnie robię, więc dołączcie sobie, sprawdźcie. Myślę, że zdecydowanie warto tam być. A z ogłoszeń parafialnych to przypominam jeszcze, że po pierwsze macie paręnaście godzin z haczykiem na odbiór swojego miejsca w mentoringu. Mówię serio, potem tych miejsc już nie będzie, wiem ile zostało, tam 22 jak zaczynałem nagrywać, teraz już patrzę, że jest 20, więc rzeczywiście nie ma na co czekać. Jeżeli ktoś chciał dołączyć, to zapraszam serdecznie na pokład. Nie, to nie, totalnie nie chcę zachęcać, naganiać, kogoś tam, wiecie, brać pod włos. Do was należy decyzja, po prostu informuję, jak się sprawy mają. Kiedyś robiłem nabór 2-3 tygodnie, teraz robię 3-4 dni i widzę, że te miejsca schodzą, po prostu jest to mniejsza pula, dlatego zachęcam serdecznie, jeżeli ktoś tam się jeszcze wahał. Kod rabatowy na ekranie, mentoringzpp.pl, wejdźcie sobie na stronę, również jest w opisie. Pamiętajcie też, żeby się na Bybicie zapisać swoim mailem, tym, którym macie aktualnie na Bybicie, na Bybit EU. Macie również link w opisie.
Wpisujecie z tego maila, to trwa 5 sekund i 1 lipca dostaniecie link do rejestracji na Bybit EU, dostaniecie bonusy. Też rzucam posta, zobaczcie, tam opisywałem wszystko, co z tych bonusów będzie. Należy to mieć, żeby otrzymać dostęp na KDP Premium, VIP-a na Discordzie, tam wskaźniki Łukasza, dostęp do kursu Akademii Kryptowalut i do wszystkich innych bonusów. Będą też w końcu launchpady, launchpoole, będą przypisane cashbacki do waszych kont na EU, ale przypominam, że każda osoba, która ma konto na Bybicie założone przed 1 czerwca tego roku, będzie mogła sobie swobodnie z niego korzystać jeszcze przez parę miesięcy i tak będzie na nim dźwignia. Jeżeli ktoś nie ma dźwigni na Binance, ma konto na Bybicie, to może korzystać z dźwigni i sobie korzystać z Bybita, ale nowe osoby nie mogą już zarejestrować się na Bybicie z dźwignią, tylko na Bybit EU od 1 lipca, gdzie osoby, które mają konto na Bybit.com, tym normalnym od lat, od miesięcy, i tak polecam, żeby sobie założyły, bo prędzej czy później będzie migracja. Jak już wejdzie dźwignia na Bybit EU, to wam pozamykają konto na tym starym i tyle, nie? Więc będzie trzeba przesłać środki, albo będzie na to dużo czasu. Ale idąc troszeczkę jeszcze dalej z analizą Ethereum, to wiecie, to wszystko fundamentalnie ma sens, bo Ether nie stracił jakoś bardzo dużo, zyskał w ostatnich miesiącach w pewien sposób, bo ciągle króluje w świecie DeFi, dominuje też na rynku stablecoinów. Giganci tacy jak BlackRock no, budują swoje produkty on-chainowe właśnie na ich sieci, a nie na innej, dlatego słaby performance samej ceny to nie koniec świata. Uważam po prostu trochę, że market makerzy umyślnie nie spompowali jeszcze Ethera, bo chcieli też poczekać między innymi na wejście aktualizacji Petra i chcieli też, aby większość rynku zwątpiła w jakikolwiek alt season w tym cyklu i może to się jeszcze szybko odwrócić. Dlatego no, rozgadałem się trochę o Etherze. Nie tylko on się cieszy dużym zainteresowaniem, bo drugi topowy po nim altcoin, czyli BNB, też stanie się częścią firm z rynku tradycyjnego. W ostatnim filmie mówiłem, że byli prezesi spółki Coral Capital Holdings, czyli firmy, która się skupia na inwestycjach alternatywnych, zamierzają zebrać 100 milionów dolarów na zakup tokenu BNB do strategicznej rezerwy swojej nowej firmy i postanowili stworzyć taki projekt o nazwie Build and Build Corporation, którego celem jest akumulacja BNB i potencjalne wejście na giełdę Nasdaq. A inna firma o nazwie Nanolabs pozyska pół miliarda dolarów przez emisję zamiennych obligacji i planuje kupić BNB o wartości 1 miliarda dolków, a to Nanolabs to jest taka chińska firma notowana na Nasdaqu, specjalizuje się w infrastrukturze Web3 oraz chipach do obliczeń wysokiej wydajności. W przyszłości firma chce zakupić od 5 do 10% całkowitej podaży BNB, co ten ruch czyni zdecydowanie jednym z najbardziej ambitnych wejść kapitałowych w altcoiny w historii. No i nie tylko Ethereum, nie tylko BNB ma przychylność Smart Money, również powoli odnajduje je Solana, wchodzi na salony tutaj, hehe, bo w ostatnich miesiącach coraz więcej firm ogłasza zakupy Sol jako właśnie części swojej strategii finansowej i rezerw korporacyjnych. Jedną z najbardziej aktywnych spółek jest właśnie DeFi Development Corporation, też na Nasdaqu notowana i tylko w kwietniu i maju tego roku firma zakupiła łącznie ponad 600 tysięcy sztuk Solany o wartości około 100 milionów dolków. Ta firma też aktywnie inwestuje w infrastrukturę tej sieci, prowadzi własnych walidatorów oraz umieszcza wszystkie zasoby w stakingu, co pozwala jej generować dodatkowy przychód.
No i też jest chyba największym obecnie takim publicznym posiadaczem Solany na świecie. Kolejny podmiot z tym związany, Sol Strategies, notowany na giełdzie w Toronto, planuje również debiut na Nasdaqu. Spółka zgromadziła ponad 400 tysięcy sztuk Solany, aktywnie uczestniczy w tym ekosystemie. Zakupy były finansowane m.in. poprzez emisję obligacji konwertowalnych. No i tak samo jak to robi MicroStrategy, to jest duplikowana strategia w związku z bitcoinowymi zakupami ich, nie? A taki wspólny mianownik tych wszystkich firm, no to na pewno postrzeganie Sol jako aktywa strategicznego, nie tylko spekulacyjnego. Solana i inne kryptowaluty są na tyle atrakcyjne dla firm, bo umożliwiają staking, czyli generowanie dodatkowego dochodu z posiadanych rezerw. W dodatku te firmy widzą w ekosystemach poszczególnych blockchainów duży potencjał technologiczny, który może zapewnić im przewagę konkurencyjną na przestrzeni kolejnych lat. I w ostatnich tygodniach pojawia się coraz więcej sygnałów o firmach traktujących XRP jako część Strategic Treasury. I przykładem jest Trident Digital, firma z siedzibą w Singapurze, która zgłosiła plan zebrania do pół miliarda dolarów na zakup XRP tutaj dla fanów właśnie tego projektu jako aktywa rezerwowego. Spółka zamierza użyć tokenów do długoterminowego przechowywania wartości, generowania dochodu poprzez staking oraz aktywnie uczestniczyć chce w ekosystemie całego Ripple'a. No i kolejne duże przedsięwzięcie, też z tym związane, to Webus International, notowana na Nasdaqu już firma z branży usług transportowych, zapowiedziała finansowanie na poziomie 300 milionów dolarów przeznaczone na strategiczne rezerwy XRP, które będą wykorzystywane do usprawniania globalnych płynności, więc w sumie 8 firm zadeklarowało plany dotyczące inwestycji w XRP o łącznej wartości bliskiej 1 miliarda dolarów. Ale przypominam, że XRP aktualnie ma 123 miliardy dolarów kapitalizacji, więc still to jest niespełna 1%, chociaż pamiętajcie, że jeżeli byłoby miliard zakupów, a zero sprzedaży, to token nie rośnie o 1%, tylko dużo, dużo więcej, bo chodzi o płynność liquidity właśnie i generalnie ten cały order book. Ale dobra, no te wszystkie informacje, które wymieniłem, trzeba przyznać, że są dosyć lukratywne, są ciekawe, są takie, wiecie, jak zawsze, często się mówi w filmach o altcoinach, że dobrze będzie, tam pogłaskam po główce, po pleckach, po klepie, że tam Maciek, Kuba się nie bójcie, alty jeszcze swoje zrobią, nie? Tylko trzeba wyczekać. A tam wiadomo, że Maciuś z Kubą, no za przeproszeniem, mogą być obsrani, no bo już od roku trzymają te altcoiny, siedzą właśnie z nimi pod dupie. Marek czy ktoś inny kazał trzymać ręce i nie sprzedawać. No i co teraz, tak? No co dalej? Więc pamiętajcie, że to dotyczy tylko tego roku, więc część z was ma zakopaną rzeczywistość, bo ja altcoiny wyprzedawałem do cna w grudniu oraz listopadzie, odkupiłem część z nich, mniejszą już część, mniejszą proporcję, za mniejsze wartości i inne projekty, takie bardziej już fundamentalnie mocne, tak mi się przynajmniej wydaje, na przełomie lutego i kwietnia, też po niższych cenach niż sprzedawałem, jeżeli się pokrywały, więc tyle dobrego, ale jeżeli chodzi o te aktualne wszelakie założenia, no to zobaczcie, wszystkie te informacje, które wymieniłem w związku z alt seasonem są bycze, tak? Są dla poszczególnych trendów na rynku altów ciekawe. Mamy coraz jaśniejsze sygnały, że altcoiny będą się miały dobrze w przyszłości i że duży kapitał instytucjonalny coraz bardziej się nim interesuje i to już jest jeden z lepszych katalizatorów do hossy w tym sektorze. Ale no widzimy, że hossy jeszcze nie ma, chociaż może być powinna, nie? I wszyscy się zastanawiają, dlaczego nie ma hossy.
No dlatego, że potrzebujemy między innymi spadku dominacji Bitcoina, który nie chce oddać po prostu tej kapitalizacji. Jeżeli popatrzymy sobie na wykres właśnie tej dominacji, to widzimy, że rośnie nieprzerwanie praktycznie od 4 lat, ale nic nie rośnie wiecznie, nie? Przed paroma dniami odbiliśmy się od ważnego tutaj globalnego poziomu Fibonacciego, czyli 66% dominacji. Tutaj ta kreska pozioma, nie? Od paru tygodni informowałem, że tam dojdziemy według mnie i ciągle powtarzam, że mamy ten zielony box, gdzie kiedyś trzykrotnie z tych poziomów 71 do 73% rozpoczynał się alt season, więc może to potrwać miesiąc, a może potrwać 4 miesiące, ale generalnie prędzej czy później mniejszy lub większy alt season będzie. Po prostu jest to niemożliwe prawie, że żeby go nie było w którymś punkcie historii w przyszłości. Kwestia cierpliwości, tak? Więc niewykluczone, że dominacja przez okres wakacyjny będzie rosnąć do tego wspomnianego levelu, gdzie już po prostu każdy prawie straci nadzieję i każdy straci sens inwestowania w altcoiny w tym cyklu. Tym bardziej patrząc na ten wykres, no to dominacja wygląda byczo. Gdy spojrzymy na Stochastic RSI, no to wtedy bezpośrednio po prostu widać te zależności. I tam wskaźnik nie jest jeszcze w fazie overbought, ani na dniówce, ani na tygodniówce. Po prostu najpierw spojrzymy na dniówkę i tu widać, że ten stochastic po prostu po lekkim spadku znowu zawraca do góry. I kluczowe jest tutaj według mnie to, że dominacja jest w sumie teraz na tym samym poziomie, co przed tym spadkiem i to pokazuje ogromną siłę dominacji, po prostu potencjał na wybicie kolejnego szczytu w tym cyklu, co jest na niekorzyść altcoinów. Więc nie można lekceważyć tej dominacji, wygląda byczo, uważam, że może jeszcze urosnąć, zanim altseason nadejdzie. Tym bardziej, że zobaczcie, jak to wyglądało w poprzednich cyklach na tygodniówce. Za każdym pieprzonym razem ten właśnie wykres, stochastic, ten tutaj pattern czy wskaźnik musiał wejść z powrotem w strefę przekupienia, żeby zaliczyć kaskadowy spadek, nie? Za każdym razem tak było, który zapoczątkuje właśnie alt season i teraz jesteśmy w procesie wzrostu i zmierzamy raczej wyżej. Dlatego wyższe poziomy dominacji są jak najbardziej w grze, włącznie z tym poziomem, który pokazywałem wcześniej, czyli tym zielonym prostokącikiem na wartościach 71 do 3%. No i tu się spodziewam korekty, spodziewam się historycznie alt seasonu, chociaż historia nie zawsze się powtarza, to często daje nam fajne wytyczne. Więc teraz ktoś może powiedzieć znowu, że okej, Marek, ale czemu masz ekspozycję na alty, czemu w ogóle trzymasz altcoiny, jeżeli jest szansa na to, że jeszcze Bitcoin zrobi na dominacji 5 oczek i tym samym altcoiny mogą spaść o kolejne 20%, nie? No właśnie myślę, że dlatego, że po tym DCA, które robiłem i po tym, jak udało mi się wybrać dwa projekty, które robią wyniki tak lepsze od reszty i zdecydowanie spadek wartości całego koszyka, jeżeli chodzi o te alty, które aktualnie mam, jest niższy niż spadek wartości średniej właśnie wszystkich altcoinów za ostatnie na przykład 30 czy 90 dni, tak? Więc to jest plus, mam portfolio lepsze niż średni koszyk, udało się takie ułożyć, więc trzymam. Po drugie, idealnego dołku nie przewidzę. Po trzecie, może być tak, że ten wykres się nie sprawdzi, dużo rzeczy się nie sprawdza i alt season będzie, bo coś się nagle na świecie wydarzy, bo nagle niespodziewanie utną stopy procentowe albo coś, dolar odżyje, nie wiem, po prostu ludzie zaczną w euforii inwestować w krypto i tym samym to wszystko można sobie będzie wsadzić między kartki w książce, nie? Więc no, uważam, że jest to zdecydowanie niegłupie, żeby mieć w odpowiednich proporcjach, czyli w moim wypadku teraz, czy części z was, które mnie obserwuje, tam 11-12% te altcoiny i jeszcze sporo stabli, gdyby coś tam trzeba było dokupować. Też wiecie, no taka przysłowiowa ulica, czyli no my po prostu, ja też jestem ulicą w pewien sposób, to płaczemy, tak, że altseasonu nigdy nie będzie, że sentyment dawno nie był tak słaby. No i to też mi mówi, że jeżeli ekspozycja na altcoiny mieć, to właśnie w takim momencie, a nie później, gdy one rzeczywiście będą rosnąć. No i ostatnia kwestia, która sprawia, że nadal wierzę w alty, kwestia czasu i nie czy, tylko kiedy, to po prostu płynność, czyli coś, co powtarzam od kilku tygodni, dzisiaj też wspominałem, czyli ten wykres M2 no rośnie, do tego dochodzą na obniżki stóp procentowych przez banki centralne na całym świecie, a sam amerykański bank centralny jeszcze nie luzuje polityki monetarnej, a najprawdopodobniej zacznie to robić w lipcu lub we wrześniu, więc wygląda na to, że środowisko będzie bardziej risk on, co powinno sprzyjać altcoinom. Więc wiecie, ja robię tak, że nie jestem w 100% w altach, przecież nie sprzedałem jeszcze swojego bitcoina, to po drugie, jest trzonem mojego portfela, więc jestem w stanie przetrwać kolejny wzrost dominacji bitka. Tak czy siak zarobię, czy na jednym, czy na drugim, po prostu dywersyfikacja i jakieś takie odpowiednie proporcje i cierpliwość. No i 43% to bitcoin w moim wypadku, macie tutaj proporcje, Ethereum to jest 28%, stablecoiny to jest reszta, altcoiny w chwili obecnej 11%, stable są połączone razem z pozycjami na dźwigni, no bo tak to traktuję po prostu i to są stable na uśrednianie i na dźwignię i na ordery różne, więc to jest wszystko razem, czy na spocie, czy na dźwigni, takie 3 w jednym powiedzmy, no bo to się sprowadza do USDT albo USDC. Więc to jest taki miks, mam L1, tak, mam Ethereum, Solana, Tona, Litecoina, Kaja czy Bitcoina Cash oraz mam Linka, Ondo czy Jupitera. No więc moi mili, w skrócie to tak to wygląda. To było takie rozwinięcie tego poprzedniego filmu o altcoinach i o tym, co ja uważam. Więcej na mentoringu, dokładny zarys mojego portfela, to co teraz trzymam, w jakich proporcjach, po jakich cenach, kiedy sprzedaję i tak dalej. Jest tylko wewnątrz mentoringu, na KDP, na Telegramie wrzucam tylko niektóre pozycje, a na właśnie mentoringu są wszystkie dodatkowe na dźwigni na spocie. Spotkania ze mną też w tym roku będą zaplanowane, wyjazdy w przyszłym roku zagraniczne, różnego rodzaju po prostu dodatkowe bonusy. Też szykuję dla osób z mentoringu taki mystery box, więc nie mogę więcej zdradzać, ale będzie to coś fajnego o dużej wartości, szczególnie niektóre z paczek. No i tym samym cała reszta benefitów mentoringu i to, co tam jest w środku, znajduje się przed oczami waszymi oraz na stronie mentoringzpp.pl. Kod rabatowy macie na ekranie, zostało paręnaście godzin z haczykiem lub mniej, jeżeli się miejsca szybciej skończą. Do końca naboru zapraszam serdecznie, trzymajcie się, cześć. Publikowane filmy na niniejszym kanale nie są poradą inwestycyjną. Każdy sam decyduje o swoich działaniach na rynku. Nie polecam nikomu kupowania kryptowalut, dźwigni, forexa, NFT, ani żadnych innych aktywów cyfrowych. Po prostu każdy samemu podejmuje tutaj świadomie decyzje. Możliwa jest strata całego kapitału. Uważaj przy większych inwestycjach. Zachowuj szczególną uwagę przy korzystaniu z publicznych oraz prywatnych porad, gdyż na rynku, zwłaszcza rynku kryptowalut, jest dużo oszustw i kryptowaluty cechują się wysoką zmiennością. Szczególnie uważaj przy inwestycjach w nowe projekty, jeżeli na takowe się w ogóle decydujesz. Najbezpieczniejsze historycznie są Bitcoin oraz Ethereum i od tego każda nowa osoba raczej powinna zacząć, jeżeli w ogóle akceptuje jakiekolwiek ryzyko. Filmy, które publikuję na tym kanale oraz wszystkie inne informacje, analizy, posty, jakie są na moich social media skorelowanych z tym kanałem, na przykład na Instagramie, Discordzie, Telegramie, TikToku, traktuj wyłącznie edukacyjnie, a za rezultat swoich działań odpowiadasz samodzielnie.